Witam, witam, tutaj Drzazga, dzisiaj będzie miazga z tej oto paczuszki, którą tu widzicie. Ona jest dosyć spora. Jest to licytacja za... bodajże cena startowa była pięćdziesiąt dziewięć złotych i takowa, takowa była finalnie. Więc zalicytowałem sobie to za cenę startową, nikt mnie nie przelicytował. A to bardzo fajnie, bo generalnie to jest tam kilka gierek, które już mam i prawdopodobnie mi się to zwróci prędzej czy później. E, więc spoko. E, tym bardziej, że to zalicytowałem ze względu na jedną rzecz, która w tej paczuszce jest. Jest to chyba dziewięć gier i taki nie tyle co gratis, ale takie po prostu urozmaicenie dla aukcji. Zaraz zresztą zobaczycie. Nie chcę wam jeszcze zdradzać po prostu, bo jeszcze nigdy nie miałem. To się może dziwne wydawać, ale nigdy jeszcze nie miałem w posiadaniu e, tejże rzeczy. Dobra. Otwarte mamy. O mój Boże, ile gazet. Dobra. Mm. Jest, już, już na starcie jest. Dobrze, że z tej strony otworzyłem. Jest to padzik. E, padzik chyba ten jest z... mało używany ogólnie. No i nawet wygląda na taki e, z Xboxa. Z Xboxa, ale jest to na U S B oczywiście. Fajnie, bo nie miałem jeszcze padzika, sobie podłączę. Prawdopodobnie i będę naparzać. Ej, także nie żeby coś, ale on praktycznie jak nówka wygląda, serio. W bardzo fajnym stanie. No i dla padzika to kupiłem, bo padzik mi się przyda, więc będzie testowany. E, dalej. Nigdy pada nie miałem, serio. E, oprócz takich e, w giełdowych, e, targowych, kurde, Pegasusach, wiecie, jak to były kiedyś podróbki, to takie padziki miałem. Więc no. Tu coś na dole jeszcze jest? E, nie wydaje mi się, więc możemy to na dół, na bok odłożyć. Dobra, potem sobie to posprzątam. I tu mamy zestawik gier. Gdzie jest mój nożyk? E, tu jest mój nożyk. No, dobra. Lecimy sobie z tą tasiemką. Trzeba to jakoś tutaj rozciachać, proszę bardzo. O, i mamy pakiecik gier dostępny. Jest tu kilka fajnych gierek. Eee, I tak, zacznijmy sobie od tej strony może. O, Panie Boże, wyciągaj to. Tak, mamy Taxi Driver, Super Taxi Driver od Topware. Generalnie gry z Topware lubię. Kosztowało to kiedyś dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Ehm, taki tutaj symulator taksi, taksówki, chyba o to chodzi. Tylko mieszaki potrzebują hamulców. A to chyba nie, <laughs> nie, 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 ten. O, gazeta w środku, szanuję, bo to jest taki wypychacz, żeby nic się nie stało w płycie. Płyta w super stanie, ej, zajebiście. Dobra, to mi się podoba. To jest pierwszy fajny zdobycz, fajna zdobycz. Zresztą, kurczę, takie... E, ten grzbiet wskazuje na to i ogólnie to całe pudełko, to jest takie nawet stare, mi się wydaje. Z którego to może być roku?
Windows dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem. <laughs> Okej, no to trochę podpowiada mi. <laughs> Dalej mamy e, chroniki, kroniki e, Riddicka Assault on Dark e, Athena z numerem siedemdziesiątym drugim. Tą grę już mam, więc to tutaj dla mnie nie jest e, jakiś e, super fajny nabytek. E, w środku chyba wszystko jest, widzę. No, jeszcze zobaczmy w środeczku. Oczywiście. A to może zostać, bo ja to prawdopodobnie będę wystawiać, bo tę grę już mam. Tak, a w stanie super, więc spoko. To już będę wystawiać. Bo ją już mam, więc no to mi po prostu to nadbywa. A kupiłem ten zestaw po prostu dla e, kilku gier i, i właśnie tego pada. Blitzkrieg dwa złota edycja. E, to też mam, bo jak wiecie już lub nie wiecie, całą kolekcję klasyki już posiadam zdobytą e, od jakiegoś czasu, więc to też również mam i ostatnio miałem tego kopię i sprzedałem ją ostatnio, więc znowu będę <laughs> wystawiać. No bo mam to po prostu, po co mi to ma leżeć, nie? Właśnie dla tych dwóch gier e, w środku wszystko ładnie zachowane. Jak na razie bez zarzutu. Też wygląda trochę, jakby ta płyta była czyszczona, nie wiem czemu. Ale super stanie, więc spoko. Dalej mamy chyba coś, czego nie mam. No, zdecydowanie. Project Snowblind yy, Eidos, to mi się też kojarzy ta. O, nawet ładnie to wygląda. Tak trochę tak... Taki portal gun, nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, tak trochę Quake'owo. Nie wiem, spoko się wydaje nawet. A w środeczku mamy również wszystko. Nie no, naprawdę w fajnym stanie. To sobie zostawię, bo takiej gry nie mam. A w stanie super, więc no to sobie zostawiam. A dobra, niech leci na kupeczkę. Dalej mamy Europa Universalis trzy Rome Ultimate Edition z pomarańczowej kolekcji klasyki. To jest akurat spoko, że się trafiło. Dobrze, że nie kupowałem ostatnio, jak kupowałem dwie gry ze złotej ekstra klasyki, tej właśnie takiej, tej takiej Blu-rayowej. To tam jeszcze kolega, znaczy sprzedający sprzedawał właśnie tą Europkę i dobrze, że jej nie brałem, bo tu się trafiło. Proszę bardzo, wszystko w środku jest. Czy to było gdzieś aktywowane? Eee, nie wydaje mi się, więc spoko. To, to jest użytkowe w takim razie. Dalej mamy Tomb Raiderka, dwójkę, eee, Starring Lara Croft od Eidos. Eee, po angielsku opakowanie, to jest Sold Outu. Sold Outu sobie gry zbieram. Nie jestem pewien, czy to miałem. Mi się wydaje, że nie, więc całkiem fajnie, że Tomb Raider dwójeczka się trafił. No a w środku inne gry. Wormsy dwójeczkę ostatnio kupiłem. Dużo mam z tego w każdym razie. A w jakim stanie? Ej, nie, no super, żyleta, naprawdę te płyty są w super stanie, muszę dać dobrą opinię, bo naprawdę e, w świetnym stanie te gry. Tutaj mamy coś z literką P, to sobie zbieram te gry, więc to jest do kolekcji. Rally World, tego jeszcze nie miałem, gra za grę. To są takie nowsze, bardziej wydania z tych, tej, e, z Play, O, Playshop kropka p l to potem zmienił nazwę, ale Play Software. E, to jest coś nowszego. Pozwólcie, że sobie to otworzę. Zobaczę, czy tam wszystko siedzi. Właśnie te w takim kartonowych obwolutach lubiałem mieć potem pod spodem takie jakieś tutaj reklamy śmieszne. O, Frater spoko gra. I Alien Shooter dwójeczka. Dwójeczki nie grałem, jedyneczkę e, mam od niedawna, a grałem kiedyś, nie? W jedyneczkę. Deadly Race i Rally World. A, tu są dwie gry, okej. I no Żyleta, no, więc spoko. Nic do zarzucenia. Rally World i ta druga gra, więc trochę dziwne, że tutaj nie ma nic wspomniane na opakowaniu o tym. No proszę bardzo. Dalej mamy um, Policja ponad prawem, Alarm for Combat, y, Cobra jedenaście, Nitro. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest, ale kolejna produkcja City Interactive, której nie miałem. <laughs> Nie wiem, ta, ta, ta nazwa mnie rozśmieszyła. Nie mam pojęcia, co to w ogóle jest. Policja ponad prawem, Alarm for Cobra jedenaście Nitro. <laughs> Nie wiem, czemu mnie to śmieszy, ale naprawdę jakieś głupio to brzmi. Dobra, a w środeczku ładnie wszystko zabezpieczone, to naprawdę na plus. I w idealnym stanie płyta również. <laughs> Proszę bardzo, taka gra. Spoko do kolekcji będzie. E, tu Simsy dwójeczka od E A. Proszę bardzo, zestaw świąteczny. E, mam kilka Simsów na pewno od E A i dołączę to do kolekcji. Kurde, wczoraj to układałem i znowu będę musiał tam przestawiać i wsadzać, o, do-, dołożyć tą grę od E A. No więc to muszę tam zmienić. Zobaczmy, czy w środku wszystko jest. Jak tutaj ten, a nie ma instrukcji, a powinna chyba być. Jest tutaj tylko płyta. Wydaje mi się, że powinno być coś z kodem, ale dobra, spoko. Płyta w fajnym stanie. Pudełko swoją drogą takie jak nowe, serio. Tak trzymam to tak nowe, kurczę, się wydaje. Bardzo. I ostatnia gra w tym zestawie. Myślę, że całkiem fajnie, że opłaciło się to kupować. To chyba... O, a to chyba... Nie wiem, czy to było wykorzystany klucz. Operation Flashpoint Dragon Rising od Codemasters. Codemasters mi się kojarzy z Worms cztery Mayhem, ale może to mi się coś myli. Nie wiem. W każdym razie mamy tutaj coś takiego. Ostatnio to pokazywałem z pomarańczowej kolekcji klasyki chyba. A, i tutaj mamy tak, płytę. W idealnym stanie, również żyleta, bardzo ładnie. I co tutaj mamy w tej instrukcji? Czy mamy tu jakiś kodzik albo coś, co było zużyte? Nie, na padzie można grać, spoko. Już mi się tam wyświetliło. Nie, no tutaj taka instrukcja po prostu na padzie, tu jakieś te... Nie, spoko, tu nawet kodzika nie ma, więc... O dziwo, to chyba będzie można zagrać. Nie mam pojęcia. W każdym razie, proszę bardzo, tak się prezentuje dzisiejsze zdobycze. Może wam jeszcze tak pokażę. Tak, no i oczywiście padzik do tego doszedł, proszę bardzo. Myślę, że bardzo fajnie, że się opłacało. Napiszcie, co o tym sądzicie. Do następnego odcinka. Elo, elo. O nie! <laughs>